Cześć!
Cześć.
Jestem Marzena.
A ja Łukasz.
Należymy do wspólnoty Ewangelizacji Rafael, która działa przy Sanktuarium Świętego Józefa w Rudzie Śląskiej. Chcieliśmy z naszymi siostrami i braćmi zaprosić Ciebie, właśnie Ciebie, na największą przygodę Twojego życia. Dwunastotygodniowe rekolekcje Seminarium Odnowy Wiary, które będą się odbywały w Sanktuarium Świętego Józefa w salkach przyparafialnych. Rozpoczynamy piątego października mszą z modlitwą o uzdrowienie, godzina dziewiętnasta piętnaście. Później kolejne spotkania będą odbywały się co czwartek na salkach przy Sanktuarium Świętego Józefa.
Zapewne teraz sobie myślisz, że to nie dla mnie, że ja nie mam czasu, że nie umiem, że po co, że to tylko dla młodych.
A może właśnie jesteś młodą osobą, która w tej chwili myśli, nie, to do kościoła chodzą starsze osoby, ja nie, ja jeszcze mam czas, żeby spotkać Boga.
A może znasz już Boga i co niedzielę chodzisz do kościoła, ale przez cały czas szukasz i nie masz pewnych odpowiedzi, które by dla ciebie nurtują i nie wiesz, co z tym wszystkim zrobić.
Może nie rozumiesz siebie, próbujesz zrozumieć własne życie, a nie potrafisz.
Powiem Ci tak, patrzysz na dzisiejszy świat i widzisz w nim samo zło i zastanawiasz się, gdzie jest Bóg, czemu On milczy.
A ja mam do Ciebie dobrą wiadomość. Bóg wcale nie milczy. Jezus mówi do nas w Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział jedenasty. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Chciałbym Ci przedstawić osoby, które przeżyły dwa lata temu swoje seminarium wiary i które chciały się podzielić właśnie tym, jak na nich to wpłynęło. Zapraszam.
Podczas seminarium Odnowy Wiary doświadczyłam obecności Jezusa. On przemienił moje serce, przez co przestałam się lękać o jutro i z ufnością idę za Nim, a przez modlitwę i czytanie Słowa Bożego On utwierdza mnie w tym, że jest ze mną zawsze.
Bóg pokazał mi, że kocha mnie taką, jaka jestem, ze wszystkimi moimi wadami, słabościami i utwierdził w tym, że jest ze mną zawsze.
Na seminarium Odnowy Wiary Pan Bóg pozwolił mi poznać siebie jako Boga żywego. On odmienił moje szare życie. Od tamtej pory życie z Panem Bogiem daje mi radość i ogromną miłość do ludzi.
Seminarium Odnowy Wiary wspominam jako dobrze spędzony czas. Czas spędzony z ludźmi, ze Słowem Bożym, a równocześnie z możliwością podzielenia się swoją wiarą, swoim życiem, a także sposobnością poznania innych ludzi, ich wiary i ich doświadczeń życiowych.
To piękny czas rekolekcji, kiedy pogłębiłam swoją wiarę, wiedzę i relację z Bogiem. Pan Bóg po raz kolejny zachwycił mnie swoją miłością. Może pozwolisz zachwycić się i ty.